Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie w Chłopaki nie płaczą. Witam was w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku dużo się działo, chyba nawet wam się odcinek podobał. Rozbiliśmy baronów narkotykowych lokalnych, uciekaliśmy przed policją, mieliśmy jakiś wypadek, po czym Grucha tutaj wylądował, jak widzicie, no przynajmniej jest w stanie, w stanie średnim. Ktoś tam nam podpowiedział, jeden z, wysa- z wysłanników boskich nam powiedział, że uszkodziła mu się głowa, o ile dobrze pamiętam. No i generalnie właśnie się okazało, że ten gościu pierwszy z brodą, który nas niby wskrzesił, to tak naprawdę on jest wysłannikiem szatana i tutaj on będzie nas próbował wykorzystać tylko, żeby zdobyć jakieś swoje rzeczy, a tak naprawdę to powinniśmy się słuchać porad tego anioła, którego tutaj spotkaliśmy. No i jak widzicie, jesteśmy w takim lesie. Tutaj mamy samych jakichś takich dziwnych hipisów i generalnie różne dziwne rzeczy. Ja się cofnę tutaj trochę, żeby od początku zacząć zwiedzać te namioty,
Namioty. Cały obóz namiotów.
bo po prostu y, ostatnio tylko tutaj byliśmy, zobaczyliśmy i nic nie klikałem, więc teraz sobie oglądamy, pogadamy z każdym i będziemy powoli szukać tutaj jakiegoś rozwiązania.
W mroku majaczą dalsze namioty.
Dobra.
Księżyc w pełni. No wszystko się spełni.
Jak tak mówisz?
No bębenek. Jak bębenek.
<laughs> Bębenek jak bębenek.
Fajne ognisko.
Dobra, idziemy pogadać z nimi. Drugi z hipisów grający przy ognisku. Tylko chcę podejść tam bliżej, żeby ich widzieć. Bo gra nie przewiduje niestety tego, że trzeba podejść i czasami jest tak, że gadamy z kimś, kto jest za ekranem.
Facet mógłby coś ze sobą zrobić. Prawdziwy mężczyzna jest wojownikiem. Macho. Jak ja.
Mhm.
Lepiej nie, nie będę zawracał mu głowy.
No dobra, a ten?
Facet mógłby coś ze sobą zrobić.
Dobra, to już znamy.
Prawdziwy mężczyzna.
Już wiem, że spację można skipować.
Dobry wieczór.
O.
Siemano, bracie. Wyrwaliśmy cię z objęć śmierci.
To fantastycznie, dziękuję bardzo. A co tutaj robicie, panowie?
Jak to co? Pełna integracja z braćmi i siostrami. Nie przejmuj się nimi. Są bardzo wyciszeni, ale to w porządku ludzie.
No dobra, ja chcę jeszcze raz z nim pogadać. Tylko chciałem tutaj w, wcześniej się już sobie sprawdzałem. Zawsze, wiecie, sprawdzam sobie ze trzy zdania do przodu, zanim zacznę odcinek. I on ma, musi jakąś tam rzecz powiedzieć ważniejszą, trzeba kilka razy z nim zagadać. Ale sobie zerknę jeszcze na tą maskę. <clears throat>
Gdybym miał taką maskę, to mógłbym wiele.
Ciekawe bardzo.
Ej, człowieku, zostaw normalnie tę maskę, dobrze? No proszę cię jak brata.
<laughs> A jak nie, to co? No dobra, tu mamy jeszcze, widziałem wcześniej, mi mignęły kwiatki sztuczne. Nie wiem czemu sztuczne w zasadzie.
Sztuczne kwiaty. Widywałem ładniejsze.
Jesteśmy w lesie, no to chyba mogłyby być prawdziwe też. Chociaż kto ich tam wie.
W scenariuszu napisane jest, że w ziemię powbijane zostały sztuczne kwiaty. Przyznam szczerze, że z początku nie chciało mi się w to wierzyć.
Mi też. No dobra, mamy te sztuczne kwiaty. Pogadajmy dalej z tym bębniarzem.
Wakacje, co?
Nie. Badania antropologiczne, człowieku. Staramy się wyczuć autentyczny klimat życia na łonie natury.
To tłumaczy obecność sztucznych kwiatów.
<laughs>
No.
A poza tym?
Poza tym cieszę się z bliskości pamiątki po przodkach. Afryka to kolebka ludzkości, człowieku. A ta maska na drzewie symbolizuje łączność z naszymi przodkami, człowieku.
Człowieku.
Nie boisz się tak chodzić samemu po nocy?
Nie.
Nie. A o co chodzi?
To ty nie słyszałeś o wampirze ziem północnych?
Podobno poluje gdzieś na tych terenach. Ma szkaradną gębę i jeszcze brzydsze wnętrze. Zabija i gwałci w każdą trzecią środę miesiąca. Ponoć można go spotkać na cmentarzu, gdzie zwykł odpoczywać, ale my się tam nie zapuszczamy. To złe miejsce. Nie muszę chyba mówić, że dziś jest trzecia środa miesiąca.
Nie musi.
O czym wy mówicie?
W sumie to nie masz się czym przejmować, bo to tylko lokalna legenda, takie jak to mówią, gusło. Wprawdzie w każdej legendzie istnieje jakieś tam ziarno prawdy, ale kto za tym trafi? Bo to już od tylu lat ta legenda tu krąży, że na przykład ja już nie wiem, czy to on zabija, czy to jego zgwałcili. Życie to nie teatr, drogi przyjacielu.
Piękne. O Boże. Aż mi się przypomniało przysłowie z kiepskich, bo było gusła i Ferdek mówił, wierzył chłop w gusła, aż mu dupa uschła. Takie to były czasy.
Dobra. My chyba wiemy już o wampirze, już chyba nic więcej nam nie powie.
Lepiej nie, nie będę zawracał mu głowy.
No. No to idziemy.
Otóż to, otóż to. Na razie nie zawracaj mi głowy i pozwól dalej napawać się tą jakże bezcenną maską plemienną. Czy opowiadałem ci już o jej związku z naszą tu obecnością?
No chodzi o to, że to maska przodka. No ale ty nie jesteś czarny.
To nie jest takie proste. Może brat Dulcyn zechce ci to wyjaśnić.
Każdy z nas jest tak naprawdę czarny. To nie tyle kwestia pogodzenia się z tym faktem. Chodzi o przyjęcie go do wiadomości.
Tak, tak. Jesteśmy czarni, człowieku.
Nie ma co z nimi gadać. Nic nie czają.
<laughs> Dobra. Idziemy tutaj do egzemy i do gruchy. Spróbuję najpierw może spojrzeć chociaż na gruchę.
Podczas wypadku coś się stało z metalową płytką w jego czole.
Aha.
Teraz mój zbrodniczy kumotr tak trochę nie abla.
Mogę z nim zagadać? Albo go wziąć?
Nie będę zawracał mu głowy.
Dobra, a zagadać?
Jak tam grucha? Grucha!
Co, co, gdzie, kiedy, po co, za ile?
Ej, no sam widzisz, że to nie ma sensu.
No dobra, gadamy z egzemą.
Jakaś yy, dziwna jest ta panna.
<laughs> Panna porcelanna.
Cześć. Co słychać? Ty jesteś egzema?
Jestem Egzema. A co słychać? <laughs> Zależy, gdzie się ucho przyłoży, nie? <laughs> Ledwośmy was wydobyli z tego płonącego wraku. Ty i tak miałeś szczęście, bo twój brat niedźwiedź padł bez ducha i leży, słowa nie powiedziawszy nawet. Ja... O, o czym to ja? Niestety większość waszych rzeczy spłonęła w wypadku.
Wypadek, no racja. Te, a gdzie jest samochód teraz?
Samochód? <laughs> Nie powinieneś interesować się teraz samochodem.
Jak to?
Nie pamiętasz? Przecież doprowadziliście do jego całkowitej anihilacji, wielkiego kosmicznego boom!
Naprawdę?
Innymi słowy, nie macie samochodu. Wrak zabrała policja i nie powinieneś się tym bardziej interesować. Aż dziwne, że tak szybko odjechali. Widziałam też dwóch typów w czarnym wozie. I to była mafia, ja ci to mówię. <laughs> Naprawdę.
To byli bracia syjamscy, zdaje się.
I co tam z gruchą?
Ma wgniecione czoło, ale żyje. Jakby miał tam metalową płytkę. O, czytałam o tym w jednej takiej gazecie. W siedemdziesiątym trzecim. W Acapulco. A, jakie kolory, tak, pamiętam.
O jest. Ktoś tu chyba odpłynął lekko. Jeszcze coś mi powie?
I co tam słychać? Egzema.
Widziałam różowego żuka, który przemykał między trawami. O, tutaj niedaleko. Miał żółty kaftanik i modre ciżemki. A, a ty powinieneś pomóc koledze, naprawdę.
No co ja mam mu zrobić?
A. To ekstra.
Mam cokolwiek, czy, czym bym mógł... <laughs> Mogę mu pomóc łopatą na przykład. Albo położyć kwiaty już na jego twarz.
Nie.
A egzem jakbym dał sztuczne kwiatki?
Nie.
No dobra. Obóz hipisów. Tu nic więcej nie ma, ale tu można właśnie iść sobie dalej, więc... No chyba pójdziemy, bo nic mi tu nie mówi więcej, co bym miał zrobić.
Hm. Nic tu więcej nie wymyślę.
O! O! Ej, a to nie... Trochę te wyglądają jak ten, jeden z tych bliźniaków. Oczy. Maska spawalnicza, narzędzia.
Maska do spawania. Zawsze takie lubiłem.
A ja nie. <laughs> Grzyby.
Nie jestem pewien, ale to chyba borowiki.
Cicho! To własność państwowa i tajemnica wojskowa!
Szeregowy posłucha. Kapral gromnicy. <laughs>
Porozrzucane narzędzia do naprawy samochodów.
Wszystkie są randomowe, bo to warto przejrzeć, bo może coś... Tak, wszystko jest random... A podnośnik nie jest randomowy.
Co ty? Podnośnika nie widziałeś?
Zdecydowanie. Dobra, popatrzmy sobie na nich.
Ten typ urodził się, aby brać udział w wojnie. Fakt, że się na niej nie znalazł, jest chyba jego największą życiową porażką. To przełożony tego drugiego goryla. Obaj sprawiają wrażenie niezdrowych i niebezpiecznych.
<laughs> Niezdrowych. Dobra, pogadajmy.
Ręce z kieszeni, kocie.
E?
Co tam słychać dobrego?
Nic, jeep nie działa.
Hehe, to nie jeep, to łazik.
To lekki transporter personelu naziemnego. Eee, czy jakoś tak?
Nie jestem pewien, czy takich się zatrudnia w wojsku ludzi.
Ej, a gdzie wy się wybieraliście tym gazikiem, co?
Tajemnica wojskowa droższa niźli matka wasza i ojciec wasz posłucha! Pamiętajcie!
Tak jest, panie kapralu!
Eee, a wy tak na serio?
Przykro mi, ale nie mogę udzielić informacji. Tajemnica państwowa!
Ty się nazywasz Posłucha?
Tak jest! Szeregowy Posłucha z ósmego zmechanizowanego kontyngentu umocnionych sił zorganizowanej ofensywy i infiltracji, ser! A, to jest pan kapral Gromnica!
A dlaczego nie jesteście teraz w Iraku?
No, bo...
<laughs>
Posłucha! Ile razy mówiłem, że za tajemnicę wojskową to można pod sąd, a nawet gorzej, i że trzeba się trzymać rozkazów.
Proszę się rozejść i nie robić zbiegowiska!
Dobra, już chyba nic nie powie więcej.
Nie dzieje się tutaj nic nadzwyczajnego. Proszę powrócić do swoich zajęć.
<laughs> Dobra, to teraz pogadajmy z Gromnicą.
Co tam słychać, panie kapralu?
Baczność! Jesteś na pewno niższym stopniem. Ech, gdybyśmy byli na poligonie, to inaczej byś rozmawiał, byś kiwiczałbyś.
Uspokój się, człowieku. Pytałem tylko, co słychać.
Masz pan w sumie rację. Czym ja się tak denerwuję? Ach, oni mogą się tutaj czaić. Jeszcze do nich nie dojechaliśmy, a oni mogą być wśród nas. Terroryści byli nawet w telewizji. Widziałeś to? Nie widziałeś? Panuje zmowa milczenia.
Panie kapralu?
Przykro mi, ale nasz transporter został zneutralizowany przez nieprzewidziane przeszkody terenowe. Zbliżaliśmy się do tego oto akwenu wodnego. Wróć, do tego oto wodnego zbiornika, czyli, czyli akwenu. Ale, ale guma poszła. No i zmieniamy.
I jak wam idzie?
Powoli, powoli. Na razie zabezpieczamy teren.
Raczej tak bardzo powoli.
I jak idzie zabezpieczanie?
Wróg czuwa, jest wszędzie, ale nie damy się zaskoczyć.
Tak jest. Tak jest.
Mógłbym coś ci pokazać, ale... No, no nic. Zresztą nieważne. Nie nadasz się.
A ja bym chciał, żeby mi pokazał, właśnie o to chodzi.
Co takiego chciał mi kapral pokazać?
Hmm. Pokażę ci sztuczkę z nożem.
Co takiego? A, kurde, ja, a, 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 o.
Widzisz? To nie było takie straszne.
Ta, jasne. Robię to codziennie.
Tylko czy to jakkolwiek nam posunęło akcję do przodu? Co, mam bardziej dziurawe ręce teraz, czy... Jeszcze raz.
Jak? Jak? Chcesz zobaczyć jeszcze raz mój popisowy numer z nożem?
Może później. Dzięki.
No dobra, coś to pewnie nam dało, ale co? Tu jest do obozu hipisów. Jałowiec. Tam jest do skrzyżowania. No do obozu na razie nie wracamy, bo w obozie byliśmy. Cmentarz. O, na cmentarzu grasuje ten wampir. Droga na stację benzynową.
Ścianę pokrywają nieprzyzwoite napisy.
Hehe. Kot.
Na dachu przystanku śpi kocur. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że jest środek nocy. Nie jest to widać kotłowny.
Fajny przystanek w ogóle. Ja jeszcze pamiętam takie przystanki tego typu. Wrota stodoły, do domu kowala. A tu co jest? Bo jest tak jasno, że nie widzę. A. Do leśnej drogi z jeepem. A na cmentarz tak czy siak chyba nie mogę iść na razie. Spróbuję chociaż. A, to jest jeszcze do domu lekarza. No to tutaj mamy trochę rzeczy. Ale na cmentarz faktycznie na razie nie mogę. To zaczniemy zwiedzać od, od lewej ręki po prostu. No i dobra, co my tu mamy? Antena satelitarna.
Cyfrowy polshit, te sprawy.
<laughs> Dobra, coś tutaj mam jeszcze jabłonkę.
Jabłonka nieźle obrodziła w tym roku.
Mogę wziąć sobie jabłonkę. Aha, tu jest jako osobno jabłko. Nie wiem, czy przez płot to się uda, ale... Hop. Dobra, mamy jabłuszko. O to mi chodziło.
Ładne jabłko.
Jeszcze nie wiem po co, ale nie pytajcie się. Dzwonek.
Czego tam?
Typowy pan Kowal. Do domu z pokojem na piętrze, tam jeszcze można iść dalej. Coś, coś czuję, że tutaj spędzimy trochę więcej czasu. Chociaż w sumie w tym. Yy. O, teraz już mogę się przenosić tam, gdzie byłem na mapie. Tam, gdzie byliśmy pierwsza lokacja, tam też było na mapie zaznaczone z dziesięć punktów, tylko że już po prostu byłem przyzwyczajony, że już gdzieś byłem, gdzieś nie. Także na spokojnie. Damy radę.
Dobry wieczór.
Bry! Co się pan tak dobijasz po nocy, ha?
Przepraszam za najście, ale w potrzebie jestem.
<laughs> To nie do mnie, tylko do Maniureszki jakiej raczej.
<laughs> Maniurka?
<laughs>
Żartuję oczywiście, nie?
Jasna sprawa. No, panie Kowal, kolega ranny w lesie leży. Ma w głowie metalową płytkę i ktoś ją musi wyklepać. A do kogo innego pójść mógłbym? No chyba nie do lekarza, nie?
Ta panie cholera ich twu mać psia jak zdrowia pragnę. Widzisz pan, jak się człyk denerwuje. Taki łapciuch to człowieka ogłuszy, wytnie dajmy na to nerkę i porzuci.
<laughs>
Co?
Jak mnie to za przeproszeniem wnerwia. Doktorek to łach i tyle panu o tym powiedzieć mogę jedynie. Ja tam panu mogę pomóc. Niby dlaczego nie, ale istnieją przepisy, które regulują moją pracę.
No i co teraz?
To co z tymi przepisami, panie Kowal?
Należę do Związku Kowali Polskich i nie mogę pracować poza godzinami pracy bez specjalnego zezwolenia. Widzi pan, chodzi o e, e, przeciw e, e, działanie e, nieuczciwej kon, e, kon, e, e, wegencji, konwencji. Nie no, co ja gadam. Konkurencji, nieuczciwej konkurencji.
Co też pan powie?
Nie, naprawdę, no, no proszę sam pan zobacz.
Potrzebuję trzy podpisy. Pracownika służby zdrowia, pracownika cmentarza oraz świadka. Hmm. A po co świadek?
Obecność świadka jest wręcz obowiązkowa.
No tak. W sumie normalna rzecz.
Przyjdź pan do mnie z tymi wszystkimi podpisami na dokumencie, to będę mógł pomóc pańskiemu koledze.
To my tu spędzimy bardzo dużo czasu, coś mi się wydaje. Okno kuchenne.
Widzę, że ktoś tu ma w kuchni kredens.
Sprytne. Dobra, potrzebujemy w takim razie...
To glejt, który muszą podpisać pracownik służby zdrowia, pracownik cmentarza oraz świadek. Skąd mam je niby wziąć? I to o tej porze w dodatku.
No dobra, tam widziałem do lekarza. Był cmentarz, ale nie mogłem na niego iść, a świadek to może być w sumie każdy. To może równie dobrze egzema mi to podpisać. Tak myślę. Coś mi tu dzisiaj z tą kamerą odwala. Nie mogę jej ustawić. A, dobra. O! Pani Malwina, to chyba mamy świadkową.
Ktoś zalepił otwór kłódki gumą do żucia. Już żaden klucz tutaj nie pomoże.
sześć dziewięć.
Okiennice zamknięte zostały na głucho. Bardzo ładna dziewczyna, muszę powiedzieć.
<laughs>
Zwykłe drewniane drzwi.
Mogę wejść do środka?
Ej, a może spróbuj użyć klamki?
A dobrze. No proszę cię bardzo. No jak ty tak używasz klamki, chłopie?
Nic z tego nie będzie, mój drogi towarzyszu nocnych eskapad.
Jak on tak używa klamki, to się nie dziwię, że nic z tego nie będzie. Pogadajmy z panią Malwiną.
Halo? Przepraszam. Dobry wieczór.
Ależ nie ma za co przepraszać. Tylko proszę być trochę ciszej, bo jeszcze obudzi pan mojego papę.
Chyba będzie lepiej, jak znajdę się bliżej tej panny.
Czy co? Czy drabina? Lampa? Latarnia mi nic nie daje.
Okiennice zamknięte zostały na głucho.
No dobra, to chyba na razie nic tutaj nie zdziałam. W sumie nawet chyba według opisu.
Przy domu z numerem sześćdziesiąt dziewięć rosną kwiaty. Całe mnóstwo kwiatów, jeśli miałbym uczynić mój opis bardziej szczegółowym.
Mój opis tutaj nawet nie wskazuje, żebym miał
Nie chcę tych kwiatów.
tutaj się znaleźć w tym momencie, dlatego po prostu sobie pójdziemy stąd i może coś się potem wydarzy, zdobędę jakąś drabinę, co... Ale tu patrzcie, jest taki jakiś kabelek.
Takie zawieszenie podkowy ma podobno przynosić szczęście.
A mogę zabrać?
Po co mi ta podkowa? Na szczęście?
Nie, na pecha. No dobra, to idziemy jeszcze, bo widzę, że już a, powoli kończymy, to tylko zobaczymy jeszcze, co ja tutaj mam do zwiedzenia i pójdziemy w stronę lekarza chyba. Bo tu jeszcze jest wrota stodoły. Wiecie co, ja tak sobie popatrzę chociaż co tu jest. Więc zobaczymy jeszcze tu.
Ech, to nie ma sensu.
A. No to fajnie, o to mi chodziło.
Ech.
Dobra, dobra. Bo przynajmniej mamy wyeliminowany jeden kierunek. Pójdziemy teraz sobie do domu lekarza, potem jeszcze na stację benzynową, no na cmentarz na razie nie mogę, więc nie wiem, o co tam chodzi, zobaczymy. Idziemy w stronę lekarza i po prostu dzisiaj będziemy kończyć. Uuu, tu będzie ciężko coś załatwić, ja już to widzę. Także zostawiamy to miejsce. Yy, uwaga, wypadek. <laughs> Zostawiamy to miejsce takie, jakie tutaj jest. Ja robię zapis. I kończymy na dzisiaj. Yy, Dajcie znać, czy odcinek wam się podobał. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!